Gdyby twoje serce mogło mówić, co powiedziałoby jako pierwsze? Czy wykrzyczałoby te wszystkie uczucia, które tak długo w sobie tłumiłaś? Czy szeptałoby cicho, z drżącą niepewnością, obawiając się, że świat może ich nie zrozumieć? A może twoje serce wzięłoby głęboki oddech i zaczęło opowiadać historie, które ukrywałaś nawet przed samą sobą? Teraz będę mówił jako twój cichy głos, głos obserwatora, który widzi ciebie od zawsze. Możesz zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że ten głos płynie z twojego wnętrza. Jest tyle rzeczy, które chciałam ci opowiedzieć, ale nie umiałam. Słów, które ugrzęzły w gardle, zamknięte jak ptaki w klatce, czekając na dzień, gdy znajdę odwagę, by je wypuścić. Czasami boimy się mówić, bo nie wiemy, jak nasze słowa zostaną przyjęte. Boimy się ich ciężaru, ale dzisiaj, moja duszo, nie chcę już milczeć. Chcę powiedzieć ci wszystko, co powinnam była mówić od zawsze. Po pierwsze, jesteś wystarczająca. Może nikt nigdy ci tego nie powiedział, może sama nigdy w to nie uwierzyłaś. Ale to prawda. Nie jesteś doskonała i nie musisz być. Nie musisz się bardziej starać, nie musisz niczego udowadniać, nie musisz zasłużyć na miłość ani uznanie. Już teraz, dokładnie taka, jaka jesteś w tej chwili, jesteś wystarczająca. Twoje serce bije, twoja dusza płonie swoim własnym, niepowtarzalnym światłem i to już jest cudem. Po drugie, twój ból jest ważny. Wiem, jak bardzo chciałaś udawać, że go nie ma. Jak często zakładałaś maskę uśmiechu, by nikt nie zobaczył, że w środku jesteś poraniona. Wiem, ile razy mówiłaś, wszystko w porządku, gdy nic nie było w porządku. Ale teraz chcę, żebyś wiedziała, że nie musisz udawać. Twój ból zasługuje na uwagę, na współczucie, na to, by go nazwać i objąć. Nie wstydź się go, jest częścią ciebie tak samo jak twoja radość i nadzieja. I chociaż czasem wydaje się, że nie przetrwasz kolejnego dnia z tym ciężarem, pamiętaj, że już wiele razy myślałaś, że nie dasz rady, a mimo to wciąż tutaj jesteś. Po trzecie, nie bój się być sobą. Wiem, że czasem chowasz swoje prawdziwe ja, jakby było czymś, co trzeba ukrywać przed światem. Może ktoś kiedyś powiedział ci, że jesteś zbyt głośna albo zbyt cicha, zbyt wrażliwa albo zbyt zamknięta w sobie.
Może bałaś się, że jeśli pokażesz, kim naprawdę jesteś, ktoś cię odrzuci. Ale posłuchaj mnie. Twoje ja jest piękne. Twoje ja jest darem. Świat potrzebuje ciebie, nie maski, którą zakładasz, nie wersji siebie, którą próbujesz dopasować do oczekiwań innych, ale prawdziwej ciebie, taką, jaka jesteś. Po czwarte, masz prawo do marzeń. Wiem, że czasami boisz się marzyć. Boisz się, że twoje marzenia są zbyt wielkie albo zbyt odległe, że nigdy się nie spełnią. Ale prawda jest taka, że marzenia to twoja mapa. Nie musisz wiedzieć, jak dotrzesz do celu. Nie musisz znać każdej ścieżki. Wystarczy, że uwierzysz, że podróż jest możliwa. Twoje marzenia są nasionami przyszłości, a każde z nich ma w sobie potencjał, by rozkwitnąć, jeśli tylko pozwolisz sobie wierzyć. Po piąte, nie jesteś sama. Czasami czujesz się samotna, wiem, nawet mimo, że jesteś wśród ludzi. Wiem, że są chwile, kiedy patrzysz na swoje życie i myślisz, że nikt tak naprawdę ciebie nie rozumie. Ale posłuchaj mnie. Nigdy nie byłaś i nigdy nie będziesz sama. Nawet w najciemniejszych chwilach, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, zawsze jest ktoś, może głęboko w tobie, może gdzieś w świecie, kto czeka, by cię wesprzeć, kto wierzy w ciebie, kto pragnie twojego szczęścia. Czasem wystarczy wyciągnąć rękę, by odkryć, że pomoc jest bliżej niż myślisz. Po szóste i może najważniejsze. Kocham cię. Może nigdy tego nie powiedziałam, ale jeśli tak, może nie mówiłam tego wystarczająco często. Ale kocham cię za wszystko, czym jesteś i za wszystko, czym nie jesteś. Kocham cię za twoją siłę i za twoją słabość, za twoje marzenia i za twoje lęki. Kocham cię za twoje piękno, które widzę w każdym twoim uśmiechu i za twoje blizny, które opowiadają historię o tym, jak wiele przeszłaś. Duszo kobiety, te słowa są dla ciebie. Może nosisz w sobie niewypowiedziane historie, emocje, które zamknęłaś na klucz, bo bałaś się, że jeśli je uwolnisz, świat się rozpadnie. Ale pozwól mi powiedzieć, to, co trzymasz w sobie, jest zbyt piękne, by pozostawało ukryte. Twoje uczucia są jak rzeka. Muszą płynąć, muszą znaleźć ujście. Nie tłum ich dłużej. Pozwól im płynąć, bo to właśnie one sprawiają, że żyjesz naprawdę.
To, co chciałam ci powiedzieć, ale nie umiałam, wreszcie zostało wypowiedziane. Teraz twoja kolej, by dodać swoje słowa, te, które czekają, by wreszcie ujrzeć światło. Masz w sobie głos, który zasługuje na to, by zostać usłyszanym. Nie tylko przez innych, ale przede wszystkim przez ciebie samą. Jestem twoim cichym głosem, który zawsze wiedział, co powiedzieć, ale dopiero teraz znalazł słowa. Proszę cię, zatrzymaj się na chwilę. Wiesz, co się dzieje, kiedy słowa wreszcie zostają wypowiedziane? Wiesz, co się dzieje, kiedy otwierasz drzwi swojej duszy i pozwalasz, by światło zalało miejsce, które tak długo było pogrążone w ciemności? Dzieje się magia. Bo te słowa, które ukrywałaś, mają moc przemiany, nie są tylko wyrazami, które po prostu dryfują w przestrzeni. Są kluczami. Każde niewypowiedziane zdanie, każda stłumiona emocja, każda prawda, której bałaś się dotknąć, wszystkie one czekają, byś je odnalazła i uwolniła. Chcę, żebyś wiedziała, że te słowa, które tak długo nosiłaś w sobie, nie były bezużyteczne. Nie są stracone. One czekały na właściwy moment, by cię poprowadzić. Nawet jeśli wydaje ci się, że są ciężkie, jak kamienie na dnie twojego serca, one wcale cię nie obciążają, bo to nie są kamienie, to są nasiona. I teraz, kiedy wreszcie zaczynasz je wypowiadać, zaczynasz też sadzić nowe drzewa w ogrodzie swojej duszy. Drzewa miłości, które dawno zasadziłaś w innych, ale zapomniałaś zasadzić je w sobie. Drzewa odwagi, które nie muszą być wielkie ani monumentalne, wystarczy, że rosną. Drzewa przebaczenia, które rozciągają gałęzie nad tobą i nad tym, co było. Drzewa nadziei, które przypominają, że nawet jeśli teraz jest zima, wiosna zawsze wraca. Chcę ci coś powiedzieć, czego być może nikt nigdy ci nie powiedział. Masz prawo do swoich niewypowiedzianych słów. Masz prawo je trzymać, jeśli jeszcze nie jesteś gotowa ich uwolnić. Ale wiedz też, że kiedy w końcu je wypowiesz, nawet jeśli tylko przed samą sobą, szeptem, w ciemności, poczujesz coś, czego nie da się opisać. Poczujesz ulgę.
Jakby twoje serce tak długo spięte w supeł nagle się rozwiązało. Jakby ciężar, którego prawie już nie zauważałaś, bo tak długo go dźwigałaś, nagle zniknął. I chcę, żebyś pamiętała o jednej rzeczy. Kiedy mówisz, świat słucha. Może nie od razu, może nie w sposób, jaki sobie wyobrażałaś, ale twoje słowa mają wielką moc. Twoja historia, nawet jeśli wydaje ci się zwyczajna, jest niezwykła. Twoje niewypowiedziane uczucia, twoje tłumione emocje są niczym rzeka, które zawsze znajdzie drogę do oceanu. Pozwól im płynąć. Pozwól im tworzyć. Pozwól im opowiadać o tobie, bo ty zasługujesz na to, by być usłyszana. Nie bój się. Nic złego się nie stanie, gdy otworzysz drzwi swojej duszy. Wręcz przeciwnie. Może po raz pierwszy poczujesz, że oddychasz naprawdę. Może po raz pierwszy spojrzysz na siebie i zobaczysz, że jesteś cała, kompletna, że wcale nie musisz naprawiać siebie ani ulepszać swojej duszy. Wszystko, czego ci potrzeba, już w niej jest. Tylko czeka, by zostało wypowiedziane. Wszystko, co chciałam ci powiedzieć, ale nie umiałam, teraz spłynie do ciebie jak rzeka światła i miłości. Wiem, że masz w sobie siłę, by usłyszeć te słowa, by przyjąć je i pozwolić im zostać. Wiem, że jesteś gotowa, nawet jeśli jeszcze w to nie wierzysz. Więc słuchaj. Słuchaj siebie. Słuchaj swojego serca, które od dawna ma coś do powiedzenia. Może to będzie coś prostego. Jestem zmęczona, potrzebuję odpocząć. Może to będzie coś, czego długo się bałaś. Chcę zacząć od nowa. A może zupełnie nieoczekiwanego. Jestem gotowa kochać siebie i innych. Nieważne, co to będzie, każde twoje słowo jest ważne, każde twoje słowo jest prawdą. Niech twoje serce znajdzie swój głos. Niech twoja dusza otworzy się na to, co nosisz w sobie. Świat czeka, by usłyszeć, kim jesteś, a przede wszystkim ty czekasz, by usłyszeć samą siebie. Zawsze z tobą to ja, twoje milczenie, które wreszcie znalazło odwagę, by mówić. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.